W poprzednim zestawieniu na tym kanale omówiliśmy najwyższe szczyty każdego województwa, a dziś przyszła pora na najwyższe budynki. Wojewódzcy rekordziści będą ułożeni od najniższego do najwyższego według wysokości całkowitej, czyli takiej wliczającej wysokość ewentualnej iglicy, ale przy każdym budynku będę wspominał też o wysokości do dachu. Miejsce 16. Województwo opolskie. Na ostatnim miejscu mamy nasze najmniejsze województwo, czyli województwo opolskie. Jego najwyższym budynkiem jest Katedra Podwyższenia Krzyża Świętego o wysokości 73 metrów. W Opolu były kilkanaście lat temu plany zbudowania ponad 140-metrowego Sky Tower, te jednak szybko upadły. Dziś najwyższymi budynkami tego województwa są zatem dwie katedralne wieże, obie o wysokości 73 metrów. Pierwsze wzmianki o świątyni na miejscu dzisiejszej katedry mają ponad 1000 lat, jednak obecnie stojący budynek został postawiony w XV wieku w ramach odbudowy poprzedniego kościoła po pożarze. Miejsce 15. Województwo lubelskie. Kościół Przemienienia Pańskiego w Garbowie z dwiema wieżami o całkowitej wysokości 75 metrów jest najwyższym budynkiem województwa lubelskiego. Garbów to zaledwie dwutysięczna wieś położona w powiecie lubelskim, a jednak tamtejszy kościół o ponad 10 metrów przewyższa najwyższy budynek w Lublinie. Garbowski kościół został otwarty w 1912 roku. W czasie I wojny światowej spadło na niego ponad 1000 pocisków artyleryjskich, z których spora część została w murach kościoła do dziś. W zachodniej wieży kościoła wisi ponad 500-letni dzwon o wadze około tony. Co roku w kościele Przemienienia Pańskiego prezentowana jest ruchoma szopka bożonarodzeniowa z 1962 roku, autorstwa Aleksandra Fijałkowskiego. Miejsce 14. Województwo podlaskie. W województwie podlaskim najwyższym budynkiem jest Bazylika Świętego Rocha w Białymstoku z wieżą wysoką na 78 metrów. Nie dość, że jest to najwyższy budynek stolicy Podlasia, to jeszcze znajduje się on na wzgórzu, na którym wcześniej była kaplica. Budowa finansowana dobrowolnie przez parafian rozpoczęła się w 1927 roku i miała uczcić odzyskanie przez Polskę niepodległości. Kościół nie był jeszcze skończony podczas wybuchu II wojny światowej, a przez większość wojny trwały w nim prace. Na szczycie wieży o dziwo nie znajduje się krzyż, a 3-metrowy posąg Matki Boskiej. Świątynia została konsekrowana w 1946 roku, a w 2018 zyskała rangę bazyliki mniejszej. Mniej więcej w połowie wieży znajduje się taras widokowy, a wejście na niego jest bezpłatne, przynajmniej na ten moment. Miejsce 13. Województwo kujawsko-pomorskie. Najwyższym budynkiem województwa kujawsko-pomorskiego jest położony w centrum Torunia neogotycki kościół Świętej Katarzyny, nazywany też kościołem garnizonowym. Wieża tego kościoła ma całkowitą wysokość 86 metrów, ale niestety nie jest dostępna dla zwiedzających. Kościół nawiązuje do XIV-wiecznego kościoła Świętej Katarzyny w Toruniu, który został rozebrany w 1814 roku. Kościół garnizonowy został otwarty w 1897 roku, początkowo jako świątynia ewangelicka. Sam jestem z Torunia i kościół ten kojarzy mi się przede wszystkim z wyjątkowo ładnymi szopkami bożonarodzeniowymi. Miejsce 12. Województwo świętokrzyskie. Najwyższym budynkiem województwa świętokrzyskiego jest tak zwany Złoty Wieżowiec przy ulicy Targowej o wysokości 88 metrów, wliczając w to maszt. Budynek ten został wybudowany w latach 80.
Ma 15 pięter i 54 metry wysokości do dachu, a umieszczony na nim maszt służy jako radiowo-telewizyjna stacja nadawcza. Świętokrzyskim rekordzistą w wysokości do dachu są jednak bliźniacze wieże Plaza Tower o wysokości 55 metrów i 16 piętrach. Pierwsza wieża została oddana do użytku w 2021 roku. Miejsce 11. Województwo warmińsko-mazurskie. Rekordowo wysokim budynkiem w województwie warmińsko-mazurskim jest katedra Świętego Mikołaja w Elblągu. Ze wszystkich budynków w tym zestawieniu ten chyba najbardziej widowiskowo góruje nad panoramą miasta, dzięki swojej 97-metrowej wieży. Świątynia była przebudowywana na przestrzeni wieków wiele razy, a jej najstarsze elementy mogą pochodzić nawet z XIII wieku. W 1777 roku wskutek uderzenia pioruna wieża spłonęła i została odbudowana dopiero po 130 latach. Podczas II wojny światowej świątynia znowu spłonęła, jednak spora część konstrukcji ocalała i dzisiejsza odbudowana katedra jest bardzo zbliżona do tej przedwojennej. Od maja do października zwiedzający mogą odwiedzić taras widokowy na wysokości 67 metrów. Wejście na niego wymaga pokonania 365 stopni. Miejsce 10. Województwo małopolskie. Najwyższym budynkiem województwa małopolskiego teoretycznie jest krakowski K1 o wysokości całkowitej 105 metrów. Iglica tego budynku jest jednak średnio imponująca, dlatego myślę, że uczciwiej będzie tu opowiedzieć o wysokim na 103 metry szkieletorze, który nie ma żadnej iglicy. Budowa Unity Tower, czyli potocznie nazywanego Szkieletora, rozpoczęła się w 1975 roku. Została jednak przerwana 4 lata później. Budynek stał niedokończony przez prawie 4 dekady, czemu zawdzięcza swój ciekawy pseudonim. Pomysłów na zagospodarowanie wieżowca było mnóstwo, jednak ten ostatecznie skończył jako biurowiec i część kompleksu Unity Center. Na szczycie Unity Tower niedługo zostanie otwarty taras widokowy dostępny dla wszystkich. Miejsce dziewiąte. Łódzkie. Rekordzistą województwa łódzkiego jest wysoka na 105 metrów Bazylika Archikatedralna Świętego Stanisława Kostki przy ulicy Piotrkowskiej. Świątynia została zbudowana na początku XX wieku, początkowo jako zwykły kościół, jednak w 1920 roku stała się katedrą. Świątynia podczas wojny została ograbiona, ale na szczęście przetrwała. W 1971 roku miał miejsce pożar, po którym dach katedry musiał być całkowicie odbudowany. Miejsce ósme. Lubuskie. Rekordzistą w województwie lubuskim jest budynek Urzędu Wojewódzkiego w Gorzowie Wielkopolskim o wysokości 70 metrów do dachu i 106 metrów wysokości całkowitej. W 1992 roku gmach urzędu zaczął również służyć do nadawania sygnału radiowo-telewizyjnego. Wieżowiec ma ponad 18 kondygnacji naziemnych i pracuje w nim ponad 500 osób. Przyjmując nieco inne kryteria wysokości i nie zaliczając anteny na szczycie, najwyższym budynkiem w Lubuskim mógłby być kościół Przemienienia Pańskiego w Drezdenku o wysokości 78 metrów. Kościół został zbudowany w 1902 roku, początkowo jako ewangelicki, a w 1945 został przemianowany na rzymskokatolicki. Miejsce siódme. Zachodniopomorskie. W Zachodniopomorskim również mamy dosyć niejednoznaczną sytuację. Najwyższym budynkiem, jeśli brać pod uwagę wysokość z iglicą, jest 113-metrowy biurowiec Pazim, który ma już ponad 20 lat. Ten biurowiec zasługuje moim zdaniem na wyróżnienie, ponieważ ma chyba najfajniejszy taras widokowy ze wszystkich w tym zestawieniu. Na najwyższym, 22 piętrze znajduje się bowiem kawiarnia o nazwie Cafe 22. Na ich stronie znajduje się nawet interaktywna panorama miasta. Nie biorąc pod uwagę Iglicy, najwyższym szczecińskim budynkiem jest Bazylika Archikatedralna Świętego Jakuba o wysokości 110 metrów. Jest to drugi najwyższy po bazylice w Licheniu kościół w Polsce. Co ciekawe, przed wojną wieża tej świątyni miała aż 119 metrów, jednak została odbudowana trochę niższa. Z kolei budynkiem z największą ilością pięter w Zachodniopomorskim jest ukończona w 2021 roku Hansa Tower z 26 piętrami i tarasem widokowym na szczycie. Rekordzistów w tym województwie mamy zatem aż trzech, zależnie od przyjętych kryteriów. Miejsce szóste – Śląskie. Śląskim rekordzistą jest 134-metrowy wieżowiec KTW2 w Katowicach. Jest to wyższy, a jednocześnie młodszy brat 66-metrowego KTW1. Oba wieżowce znajdują się tuż obok słynnego katowickiego Spodka. 31-piętrowy KTW2 został oddany do użytku w 2022 roku. Przed budynkiem znajduje się jedna z wielu katowickich rzeźb Beboka, czyli stworka ze śląskiego folkloru. Beboki są porozrzucane po mieście, podobnie jak wrocławskie krasnale, a ten siedzący pod KTW zajmuje się układaniem klocków, czym nawiązuje do kształtu budynków. Miejsce piąte – Wielkopolskie. Najwyższym budynkiem w województwie wielkopolskim, a jednocześnie największym kościołem w Polsce i siódmym najwyższym kościołem na świecie jest Bazylika Najświętszej Marii Panny Licheńskiej. Świątynia znajduje się we wsi Licheń Stary, niedaleko Konina. Wybrano tę lokalizację w celu uczczenia dwóch objawień Matki Boskiej, które miały miejsce w okolicy Lichenia w XIX wieku. Wysoka na 142 metry wieża bazyliki przewyższa wszystkie poznańskie wieżowce. Znajdują się na niej dwa tarasy widokowe, z których można obserwować z góry bardzo imponującą swoimi rozmiarami bazylikę. Plac przed świątynią jest w stanie pomieścić aż ćwierć miliona wiernych. Budowa bazyliki zakończyła się w 2004 roku po 10 latach. Miejsce czwarte – Pomorskie. Najwyższym budynkiem województwa pomorskiego jest gdański biurowiec Olivia Star o wysokości 156 metrów do dachu i wysokości całkowitej 180 metrów. Wysokość 180 metrów ma nawiązywać do strajków w Stoczni Gdańskiej w 1980 roku. Budowa wieżowca rozpoczęła się w 2015 roku, a skończyła się 3 lata później. Za 23 zł można wjechać na 32 piętro i zobaczyć bez wątpienia jedną z najładniejszych panoram możliwych do obserwowania z budynków przedstawionych na tej liście. Podobno z tarasu widokowego na pomorskim rekordziście widać nie tylko molo w Sopocie i klif w Gdyni, ale nawet Półwysep Helski i Mierzeję Wiślaną. Wliczony w cenę wjazdu na taras widokowy jest również wstęp do ogrodu tropikalnego na dole budynku. Na najwyższym piętrze budynku regularnie odbywają się imprezy takie jak nocne disco, karaoke czy eventy edukacyjne. Miejsce trzecie – Dolnośląskie. Podium otwiera najwyższy budynek województwa dolnośląskiego, czyli wrocławski Sky Tower. Osiąga on wysokość 206 metrów do dachu na 51 piętrach i ma on wysokość całkowitą 212 metrów. Jeśli nie brać pod uwagę iglicy budynku, który będzie na drugim miejscu, to Sky Tower jest najwyższym budynkiem mieszkalnym w Polsce.
Sky Tower zagościł na stałe w panoramie Wrocławia w 2012, po 5 latach budowy. Chętni zobaczyć Wrocław z tarasu widokowego na Sky Tower za 49 zł mogą wjechać na 49 piętro. W Sky Tower znajdują się jednak nie tylko mieszkania, ale też przestrzenie biurowe i galeria handlowa. Wejście do Sky Tower zdobi 4-metrowa rzeźba wybitnego hiszpańskiego malarza Salvadora Dali o nazwie Profil Czasu, będąca jednym z 8 dzieł w serii. Rzeźba ma podobną tematykę do chyba najbardziej znanego obrazu malarza, czyli Trwałości Pamięci. Miejsce drugie podkarpackie. Dosyć zaskakującym srebrnym medalistą w tym zestawieniu zostaje województwo podkarpackie z wieżowcem W, czyli wyższym wieżowcem kompleksu Olszynki Park w Rzeszowie. Wysokość podkarpackiego rekordzisty to 161 metrów do dachu, czyli 41 pięter i 221 metrów z iglicą. Biorąc pod uwagę wysokość z iglicą, jest to najwyższy budynek mieszkalny w naszym kraju. W całym kompleksie znajdują się aż 292 mieszkania. Dla zainteresowanych jest dostępny cennik apartamentów do kupienia. W chwili, w której nagrywam ten materiał, najtańsze mieszkanie kosztuje 627 tysięcy za 44 metry kwadratowe na trzecim piętrze, a najdroższe to z kolei koszt 2 230 000 złotych za 131 metrów kwadratowych na 30 piętrze. Miejsce pierwsze mazowieckie. Najwyższym budynkiem w Polsce jeszcze do niedawna był wrocławski Sky Tower albo warszawski Pałac Kultury i Nauki, jeśli bralibyśmy pod uwagę wysokość 237 metrów z iglicą. Dziś najwyższym budynkiem w Polsce jest 53-piętrowy Varso Tower o wysokości 230 metrów. Dodatkowo na szczycie budynku zamontowana jest wystająca na 80 metrów iglica. Wysokość Varso Tower z iglicą to zatem 310 metrów, co czyni go najwyższym budynkiem w Unii Europejskiej. Budowa Varso Tower została zakończona we wrześniu 2022 roku po 8 latach prac. Varso Tower jest właściwie jednym z kilku budynków kompleksu biurowców Varso. Projekt tego kompleksu został wykonany przez legendarnego już architekta Normana Fostera, który pracował m.in. nad takimi budynkami jak Stadion Wembley w Londynie czy Apple Park, czyli siedziba firmy Apple w Kalifornii. Latem 2025 roku ma zostać otwarty taras widokowy na szczycie Varso Tower. Będzie można na niego wjechać windą w niecałą minutę, ponieważ ta osiąga prędkość nawet 8 metrów na sekundę. Koszt budowy Varso Tower to ponad 2 miliardy złotych. Wielkie dzięki za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się ten film, to zachęcam do zostawienia komentarza z pomysłami na kolejne zestawienie. Jeśli nie widziałeś moich poprzednich filmów, to na playliście na moim kanale Ciekawostki o geografii Polski są wszystkie podobne filmy, które na razie nagrałem.